Siemano ludziska, z tej strony Maciexx, to jest kolejny odcinek z gry Balony w świecie, w żadnym nie tam świecie, w Tower Defense, czyli obrona wieży. Cały czas mi się myli z starą serią, którą kiedyś tam graliśmy w Pora na przygodę. Ale dobra, lecimy od razu do mapki i jesteśmy na miejscu. Ludzie by się mnie pewnie zapytali, chociaż nie wiem, ale tak obstawiam, że pewnie by się mnie zapytali: Macieju, dlaczego ty ciągle grasz na easy? A ja bym im chętnie odpowiedział na to prostym zdaniem, prostym stwierdzeniem, nawet bym powiedział, po prostu nie umiem w to grać. No tak jest, ostatnio próbowałem na poziomie trudności hard, na trudnym przejść tą grę i... Znaczy jedną mapkę sobie przechodziłem tam. I niestety nie dawałem rady, zupełnie nie ogarniałem, co się dzieje. Dochodziłem, już byłem na 80 prawie i tak sobie postanowiło po prostu przegrać. Co jest smutne, jak wy lecicie? Później robicie tak, kółko, tak, kółko i lecicie w którąś stronę, nie? Chyba tak. No to fajnie, fajnie, to was troszeczkę poulepszamy, bo i tak jesteście na pierwszej linii ognia. No, nawet dwa razy was ulepszę, no tak. Jeszcze żebyście dalej strzelali, dalej rzucali. Żebyście, nie wiem, popracowali nad mięśniami bicepsa, czy jakiś tam innymi mięśniami, żeby rzucać dalej tymi rzutkami, nie? Oczywiście, to jest przecież wiadome. A, tak ulepszyłem już. O kurczę, kto by się spodziewał. Dobra. Co my tutaj moglibyśmy jeszcze zrobić? Moglibyśmy jeszcze ulepszyć nasz łódź podwodną. Ciekawe, czy bym dał radę zrobić tą mapę właśnie na przykład tylko z tymi dwoma rodzajami postaci, czyli zwykłą małpką i łodzią podwodną. No mogłoby być pewnie ciężko, ale jest to do wykonania chyba, nie? Czy nie? Nie wiem, może kiedyś sobie taki postawimy, taki, jak już zrobię wszystkie mapki na easy, a na medium i hard nie będę potrafił zrobić, to oczywiście sobie strzelimy takie challenge. Nie no, żartuję, będę się szkolił w tą grę, ja będę trenował dzień i noc, aby po prostu potrafić cokolwiek zrobić w tej grze, aby tą grę zrobić na nie tyle co na hard, ale na impoppable. Na impoppable jest bardzo ciężko, tam już nie ma żartów, jest jedno życie tylko. Jedno serduszko, tu mamy tych serduszek 210, jakby ich tak nawalić tutaj tak, no to byłoby ich sporo, cały ekran by zasłaniały, ale jedno serce to bardzo mało. O, mamy tutaj już pana strzelającego wszędzie, bardzo się cieszę. Mogę sobie za darmo postawić maga, ale go sobie zostawię. Go sobie zostawię, bo może być bardziej przydatny. Tutaj mamy jeszcze, tutaj o. Wiecie, co robi ten farmer? Ten farmer zbiera bananki, tak mi się przynajmniej wydaje. A zresztą możemy jednego położyć, co się stanie? Tutaj na przykład gdzieś, nie? O, na przykład tutaj, o. Banana farmer. No i on sobie stoi i na razie nic nie robi, bo żaden balon jeszcze do niego nie doszedł.
Kurczę, wygląda, jakby nic w ogóle nie robił. Mogę go sprzedać, ale nie odzyskam go wtedy. Ej, nic nie robi. Halo. A może on musi mieć ten? Dobra, to postawimy przy nim to. Czekajcie, to... Szkoda, że nie mogę go przesunąć, ale sięga, dobra, zobaczymy. I co on zrobi? On zbierze te banany? <gasps> Tak, on je zbiera. Ej, to jest easy wtedy. Dobra, to tam poulepszajmy go jeszcze. Zobaczycie, my to zrobimy. Jeszcze z panem Monkeyem. Ja nawet nie wiedziałem, że te małpy potrafią zbierać. Ile one kosztują w ogóle? Halo? A nie, nie to, przepraszam. Tutaj. One kosztują 40 dolarków tylko. Przecież to jest tanioszka. Ale nie, nie, no to fajnie, fajnie. O nie. O nie, Macieju. Dlaczego ty jesteś taki urny? Dawaj, kupuj tą bombiarza. Dawaj. I strzelaj w najsilniejsze. Nie w pierwsze, człowieku, w najsilniejsze. Już prawie go sprzedałem niechcący. Ale na szczęście nie. Dobra, jeszcze... A nie, on już jest ulepszony. Dobrze. Tego byśmy mogli troszeczkę podekspić, tak wiecie. Level up! O, na przykład. Ja tutaj sobie już ładnie popyka. O, dziękuję, ładnie. No i sobie radzą na spokojnie. Jeszcze tutaj byśmy mogli ulepszyć troszeczkę tą farmę, żeby więcej kasy leciało z niej i no i spoko, nie? I byśmy mogli zrobić ten, bananowe imperium. Znowuż. Bo już raz mieliśmy, pamiętacie, bananowe imperium. To było za czasów, kiedy my byliśmy jeszcze zwykłymi mafiozami. Byliśmy baronem bananowym. Mogę jeszcze? Nie. Tutaj jeszcze troszeczkę trzeba uzbierać, żeby tutaj troszeczkę poulepszać. Tu moglibyśmy ulepszyć. O, ale nie, bo i tak nie możemy, nie mamy 50 poziomu. Proszę bardzo, i mamy tutaj, o, bananową farmę. 11 tysięcy, co to za ceny są? I wtedy 5 skrzyniarz produkuje. No fajnie, jeszcze byśmy wzięli go tak, że w ogóle ile tych bananów leci. Jeszcze jakby troszeczkę więcej zarabiać z tych bananów, no to by było naprawdę przyjemnie, nie? Tak mi się przynajmniej wydaje. Więc ulepszymy to sobie jeszcze. Moglibyśmy sobie postawić super małpkę, która by tutaj ogarniała, ale nie. Ulepszymy banany. Teraz dostajemy po 60, więc będziemy zarabiać dwa razy szybciej. I dwa razy więcej. <gasps> Mogę tutaj go postawić. Zobaczcie, jakie życie jest piękne. Dobra, oni już nie mają... Oni... A, wy środkiem lecicie. Zobaczcie tutaj. Tutaj wiedzą, co robią ze swoim życiem. No, jeszcze tutaj sobie to ulepszymy. No i może kiedyś pozbieramy na 11 tysięcy. Skoro tak działa ta małpka, to ja nie wiedziałem. To byśmy mogli wtedy... O, to byśmy wtedy mogli grać właśnie na tym. Na wyższych poziomach. Z tą małpką jedynie. Jednak chciałbym ciebie, panie Rakieta, gdzie indziej.
Bo to troszeczkę jest niebezpiecznie, jak to sobie tak leci. Uuu, jest bardzo niebezpiecznie. Ulepszać fabrykę, ulepszać fabrykę, macie ulepszać fabrykę. Pomyśl szybko. Nie, chyba nie ma potrzeby. Strzelimy sobie. Ale zobaczcie, kurczę, się troszeczkę tylko uzbieramy, jeszcze tylko takie 5000. Wiem, że to już jest koniec i będzie niebezpiecznie, ale chciałbym chociaż zobaczyć, co tu daje. Możemy w ogóle podchodki mamy to. Gdzie jest ten guzik? A, tutaj możemy lewo albo prawo. To jest więcej niż czy mniej niż? Mniej niż coś tam. Bo więcej to by była w drugą stronę. Mamy już 8000, pewnie dzięki tym bananów, które tutaj mamy z fabryki bananów, z farmy. Bardziej to wygląda jak takie imperium bananowe, bym powiedział. No, ale uparli się na taką nazwę, nie możemy nic z tym zrobić, niestety. Uuu, troszeczkę niebezpiecznie, ale na szczęście mamy bardzo, bardzo dużo kolców po środku i... Uuu, wow, coś się dzieje, widzicie to? Patrzcie, no kurczę, z taką tą farmą bananów, to patrzcie, co my po prostu sramy pieniędzmi teraz, przepraszam za wyrażenie. Już więcej się to nie powtórzy, wybaczcie. Nie chciałem być taki wulgarny, ale niestety ta fabryka mnie zmusiła. Tak. O, lasery, jasne, przecież tylko na tej małpce już możemy przeżyć. Co to za życie? Zobaczcie, do 40 poziomu i mamy coś takiego i już nam nic nie mogą zrobić, zupełnie nic. Więc jeszcze sobie tutaj na spokojnie... O, no, laser też ich nie rozwala. Ale na całe szczęście rakietnicę po drugiej stronie położyliśmy nuklearną. O, plazma jeszcze, fajnie, fajnie. 46 poziom, na spokojnie. Ja bym chciał Bożka postawić, bo zawsze stawiam Robocopa, a Bożka rzadko, więc fajnie jakby to był tym razem Bożek. Mamy już 5000, wow, ceny z kosmosu, nie? I tak, jak na środek dojdą, to sobie się przebiją przez te kolce, więc co za różnica. Niech sobie lecą gdzie chcą, nie? Nie do końca wiem, co robi wioska. Redukuje koszt wszystkich... <gasps> Redukuje koszt upgrade'ów. A ja myślałem, że to nie działa w ten sposób, tylko że wiecie, ulepsza, na przykład, że 10% zwiększa ich efektywność, moc i tak dalej. O nie, w takim razie to jestem głupi. 85 tysięcy, co to za cena? Ale mamy Boga Słońca, więc fajnie. Uuu, ja cię kręcę. Mogę to... Czy ja mogę, jak ją sprzedam, to ją odzyskam? Chyba raczej nie. Ale tak na 50 właśnie, teraz sobie ją sprzedamy. Czy ją odzyskałem? Nie, nie odzyskałem. No niestety poszła na straty. Mam już 10 tysięcy. Wow. Wow, 11. Wow. Naprawdę z tym czymś się łatwo zarabia. Dobra, lecimy do kolejnej misji. No i jesteśmy. Czy my tą mapkę robiliśmy na odcinku? Chyba nie. Wydaje mi się, że nie. Robiłem ją sobie poza odcinkiem, pamiętam. Bo chciałem ją zrobić, bo ona miała totemy i na totemach ją leciałem, więc fajnie by było, jakbyśmy ją Dali radę zrobić chociaż raz. No i nie wiem, czy byśmy mogli zacząć tak samo. Nie, zróbmy co innego, żeby nie było nudy. Nuda jest nudna. Wszyscy o tym wiedzą przecież. Więc postawmy sobie pierwszy klej, o. O, i teraz nie jest nudnie. Ja na przykład, ja się świetnie bawię. Uhu, nie no, żartuję. Te początkowe misje tak od 1 do 45 to jest totalna nuda, nic się nie dzieje. Dlatego ulepszymy troszeczkę nasze małpki. O, proszę bardzo, o, dziękuję. 145 jeszcze kasiurki jeszcze nam się przyda. Powtórzyłem nawet 3 razy jeszcze. O, jeszcze tutaj, no kurczę, Macieju, oducz się tych słów. Jak mi się jakieś słowo wbije do bani przed odcinkiem, to dosłownie na odcinku powtarzam to słowo 40 milionów razy. I to jest naprawdę uciążliwe, bo nie chciałbym, bo jednak dziwnie się tak żyje, nie? Mówiąc to samo słowo 15 milionów razy. Dlatego jeszcze zamienimy na już. Nie, to też dziwne słowo. Dobra, odpadamy z w ogóle słowa jeszcze, już i tym podobnych. Musimy sobie poradzić bez tych słów. Oczywiście, każdy o tym wie, że życie bez tych słów jest prościutkie. Dlatego kupimy sobie tutaj kwas. Kwas jest spoko. My tą małpkę nieraz mieliśmy ulepszoną na tą stronę, a na tą stronę chyba ani razu. Nie wiem, nie pamiętam przynajmniej. Fajnie jakbyśmy kupili znowuż farmę bananków i sobie zarabiali. I przy okazji postawili koło niej wioskę. O, tak, oj, ale to drogo wyjdzie, strasznie drogo to wyjdzie. Dlatego najpierw ulepszmy sobie, o, dziękuję. I, o nie, zapomniałem, Macieju, Macieju, dlaczego zapominasz ciągle o tym? Postaw tu jakąś bombiarkę. No, bo jak mi te metalowe znowuż wyskoczą, to ja się zestram, a nie zrobię je. Dlatego bombiarka by się przydała, nie? O, na przykład tutaj sobie strzelimy i nie strzelasz w pierwszy, tylko w najsilniejszy. Ja ci to już mówiłem, no. Nic mnie nie słuchają, zupełnie. Ja jestem dla nich miły, a oni... Ja nie wiem. Idę na emeryturę. A tu mamy w ogóle cel, ciekawe. Ciekawe, co się stanie, jak będę w niego klikać cały czas. Pewnie jakieś osiągnięcie. Na przykład w ogóle tutaj mamy, o, taką ninja. To jest maga. Tu mamy Robocopa, samolot, statek zwykłego i helikopter. Helikoptera w ogóle nie używam praktycznie. Nie wiem dlaczego, jakoś tak helikopterem się nie bawię. Ciekawe. Dobra, wy się tam bawicie, a my sobie poczekamy na farmę bananków i na wioskę małpek, którą sobie postawimy gdzieś tutaj obok, żeby te jeszcze były tańsze. Najpierw kupimy wioskę, nie? Oczywiście, to jest normalne. Więc już możemy ją nawet położyć. No jeszcze, o, dziękuję. Jak sobie ją ładnie położymy tutaj, to 690 faktycznie są tańsze. O ty kurczę, 10% tańsze, no. O, tutaj będzie 15.
Zaraz, najpierw postawmy farmę bananków, żeby już tutaj zarabiały. Ale zobaczcie, 230, 385, no to takie ceny są rozsądne, bym powiedział, nie? Takie, idziecie do sklepu po świeże bułki, a one po 5 groszy. To te nie są najlepsze bułki, ale zawsze tańsze, nie? Są tanie i fajnie by takie kupywać. Dobra, tutaj wioskę ulepszamy, niepotrzebnie chyba. A co? A, to mi zwiększa tylko ten, dobra, to nie, ja muszę w tą stronę lecieć bardziej. No, jednak w tą stronę trzeba, bo tutaj trzeba bananki kupywać. O. Tutaj wiem, że one dwa razy robią kółko, więc są na spokojnie, jeżeli chodzi o życie. Czy postawić... Dobra, stawiamy tutaj. Niech stoi sobie, zbiera te pieniądze, nie? No, a my sobie tutaj na spokojnie byśmy mogli wtedy tego ulepszyć jeszcze, no, 15% więcej. Go chyba też nie używam. W ogóle nie używam tych budynków. Budynki są słabe. Mogę zawsze postawić budynek koło budynku i będzie, wiecie, taniej jeszcze, nie? Ten będzie tańszy od tego, nie? Znaczy, jeden drugiego będzie tanią? Coś takiego, nie? Dobra, przydałoby się coś położyć jednak, bo nie damy sobie rady w ten sposób. Super małpkę, tak. Tak, super małpkę, ale jednak farma bananów by się bardziej teraz przydała. Więc stawiamy Republikę Bananów, która będzie srała pieniędzmi w zasadzie. No 10 tysięcy uzbierać to będzie już ciężko, bo nie mamy takiej samej mapki jak wcześniej. Tam robiły 15 kółek, tutaj już bardziej robią dwa kółka i tutaj już nic nam nie walczy dla nas, nie? Więc tu jest już problem. O, już na przykład mamy problem, widzę. I niestety nawet nie stać nas na jeszcze super małpkę. Czy damy sobie radę? Powinniśmy. Ej, daliśmy sobie radę, ale koks. Ej, jeszcze nas stać na ten, to dobra, kupimy, tak dla niepoznaki. Wiem, że to już mogło mnie zabić i prawdopodobnie już nie żyję. Ja sobie z tego zdaję sprawę, bo 10 tysięcy teraz nie uzbieram, na pewno. To jest 40 poziom, wow, ej, jak wcześniej nam się prawie udało zrobić to. Gdybyśmy tego nie kupili i nie ulepszali, to by było dobrze, bo już właśnie przegrałem chyba. Macieju, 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 czy dasz sobie radę? Dałeś sobie radę, wow, dobra. To teraz 4000. Macieju, nie, Macieju, żądza pieniędzy nie może tobą rządzić, rozumiesz to? Kup super małpkę i sobie z nią spokojnie żyj. Jak ją ulepszysz, to możesz wtedy ulepszać bananową farmę. Nie w drugą stronę, bo nie zrobimy tego. Ej, mogę to zrobić? Co mi to daje? Nie wiem. Coś mi to dało. Ale fajnie wiedzieć, że coś takiego mieliśmy. Wydałem pieniądze niepotrzebnie. Jak zwykle zresztą. Zwyczajny dzień w zwyczajnej pracy. O, lasery jeszcze, wow, pięknie, Macieju. Coś ty zrobił. To już nic tam nie zrobię raczej. 44.
Jeżeli się dobrze postaram, to nie dość, że to zrobię, to jeszcze ulepszę ładnie sobie farmę bananków. No ale dzisiaj mamy odcinek, no, z fabrykami. Fabryki bananów są ciekawą opcją, zawsze, nie powiem, że nie. Oj, tutaj mamy. I w zasadzie ja sobie mogę założyć ręce, a znaczy nie mogę, bo mi mikrofon przeszkadza, ale mógłbym. Bo teraz już w zasadzie nic nie musimy robić, bo sobie na spokojnie tutaj poradzą. Chyba. Najwyżej kupimy jeszcze Robocopa, bo ta super małpka jest dobra, ale nie aż tak, jakbyśmy chcieli. No, zobaczcie, bo tutaj sobie radzą, nie? Ale jednak Robocop jest dużo lepszy. No i tutaj mamy, co tutaj jeszcze możemy zdobyć? Tutaj 10 tysięcy, no troszeczkę drogo. Robocopa kupić? 48 poziom Robocopa, 48 Robocopa. No, można by było, Macieju, nie? Można by było. Aczkolwiek... Ej, a co jakbym zrobił, od razu najpierw poszedł w prawo, to co on by rzutkami strzelał? <gasps> Bo już mam 10 tysięcy na farmę bananów. No, no, no. U nie, Robocopa, bez Robocopa nie przeżyjemy jednak, dobra. Trzeba było kupić, szkoda. Szkoda, kupmy i chciałbym zobaczyć, co się stanie, jak kupię od razu Robocopa. Czekajcie, to jest ostatni poziom. Tak, dobra, to czekaj. Sprzedamy cię, wybacz, wybacz, bo chcę sprawdzić, czy ty strzelasz rzutkami? Tak, rzutkami strzela, zobaczcie. Ale kosmos. Dobra, ale stać nas było znowuż na Robocopa, więc tam na spokojnie. Nie ma tego złego, co by na dobre nie wyszło. My skończyliśmy misję już na spokojnie i mamy kolejny token. Nie wiem, co z tymi tokenami się robi, nie pamiętam. Cały czas zapominam. Coś fajnego na pewno. Dobra, a to by było na tyle w tym odcinku. Mam nadzieję, że odcineczek wam się spodobał. Jeżeli tak, to zostawcie łapkę w górę. Poza tym komentujcie, subskrybujcie. No i cześć.